Cześć wszystkim, z tej strony Piotr. Tym razem krótki film o albumie, na który bardzo dużo ludzi czeka, czyli Superman, Śmierć Supermana, tom pierwszy. On ukazuje się w najbliższym tygodniu, tuż przed konwentem w Łodzi. Przypuszczam, że w Łodzi będzie to jeden z tych albumów, który wielu będzie chciało pozyskać. Tutaj mamy numery, które zawiera. Zastanawiacie się, z czego on jest zbudowany. W gruncie rzeczy zbudowany jest z albumu The Death of Superman thirtieth Anniversary Deluxe Edition oraz T P K Funeral for a Friend. I mam tu na myśli dodatki, które się znajdują w tym albumie na końcu, ponieważ w dodatkach, które są w omnibusie, nie ma, nie ma większości, czy też dużej ilości dodatków, które są w tym na trzydziestolecie historii. To jest duży plus, że Egmont się postarał, że mamy to zebrane. Jak widzicie, jest bardzo gruby album. Kończy się dokładnie w tym samym momencie, w którym Funeral for a Friend, czyli idą właściwie tak jak są te peki, ale jednak trochę inaczej. Spis treści, o scenarzystach i rysownikach, tekst Dana Jurgensa, też z tego albumu jubileuszowego. No i zaczynamy standardowo stronami wyrwanymi z niektórych wcześniejszych zeszytów, by potem zacząć już główne uderzenie Doomsdaya, Superman The Man of Steel osiemnaście. Jedna z tych historii, które jeśli ktoś nie miał do tej pory styczności, naprawdę warto. To jest definicja Supermana na wiele, wiele lat od tego punktu. Jak kiedyś zażartował Batman, bodajże w Infinity Crisis, to ostatni raz, kiedy zainspirowałeś ludzi, było kiedy umarłeś. Walka na śmierć i życie między Doomsdayem a Supermanem.
Naprawdę fajna rzecz. Dla mnie jednak najważniejsze, że Pogrzeb Przyjaciela jest, jest tym rozdziałem, który ja najbardziej uwielbiam z tego wszystkiego. Potem są rządy Supermanów, ale jednak Pogrzeb Przyjaciela pokazuje reakcję społeczeństwa i bohaterów na śmierć Supermana, który stanął w obronie, piękna eksplozja, stanął w obronie miasta i planety. I zaczynamy legendarny Superman siedemdziesiąt pięć. Coraz mniej paneli, aż dochodzimy do wielkiego, wielkich na stronę walk. Pewnie zastanawiacie się, czy jest tutaj rozkładana strona. Rozkładaną stronę mamy w omnibusie oraz mamy w tym albumie na trzydziestolecie. Nie mamy w tej w wersji w miękkiej okładce. Tak się prezentuje po rozłożeniu. I zaczyna się Pogrzeb Przyjaciela, którą naprawdę uwielbiam ten rozdział. Wykorzystywanie też, nabijanie się, też wykorzystywanie śmierci Supermana do własnych celów. Bardzo mocna, wzruszająca scena. I oczywiście zaczynają się rozgrywki Kadmusa i nie tylko, żeby dopaść ciało Supermana i je wykorzystać do własnych celów. Lex Luthor też macza w tym wszystkim swoje palce. Mamy też Legacy of Superman, Wave Rider, który obserwował śmierć Supermana. Coś, co chyba wielu ludzi, bo sama okładka jest bardzo wymowna odnośnie losu ojca Clarka Kenta, ziemskiego ojca.
Dobicie, ostatni cios. Bardzo fajna historia. A jaki jest najlepszy zeszyt z tego całego albumu? Który naprawdę przyciągnął mnie do tej historii wiele, wiele lat temu. To będzie, już Wam pokażę okładkę. To jest piękny zeszyt. Naprawdę warto go przeczytać. Adventures of Superman pięćset. Grubszy, ale warstwa graficzna i do tego zawartość no dla mnie jest po prostu świetna. Uwielbiam ją czytać. Na wielu warstwach naprawdę relacja ojca z synem, demony, kosmos. No po prostu coś pięknego. I kończy się dokładnie tak, jak się kończy album w miękkiej okładce, czyli Funeral for a Friend. Tak, dokładnie ta sama scena. Dodatki, bardzo dużo dodatków, połączenie C P ków, tak jak mówiłem, trzydziestą rocznicą śmierci. Także jest tego bardzo dużo tutaj do poczytania. Jak widzicie, dużo tego jest. Jeśli myślicie, czy warto kupić ten album, tak jak po Knightfallu wszyscy czekali na Knightfallu, tak ja czekałem na śmierć Supermana i będzie ona wydana, Śmierć i powrót Supermana, i ona będzie wydana w trzech tomach. Tutaj kolejne dodatki, których nie było w omnibusie. Szkice ilustracji, bardzo fajnie.
I teraz na koniec, jak będą nosiły tytuł te dwa zapowiedziane tomy. Drugi tom Powrót Supermana, trzeci tom Doomsday powraca. Zobaczymy, jak oni to rozplanują. Na razie jest bardzo dobrze. Zdecydowanie zachęcam, żeby ci, którzy szukają fajnej opowieści o Supermanie, ale też i o świecie otaczającym Supermana, to, to jest zdecydowanie pozycja warta uwagi, nabycia. Proszę, są w promocji w różnych sklepach trzydzieści, chyba nawet czterdzieści procent w niektórych od ceny okładkowej. Także zdecydowanie ja jestem bardzo zadowolony. Mimo że mam to w wielu wydaniach już do tej pory, w T M Semiku, jak i w T P kach jubileuszowym, czy też w Omnibusie, to jednak polskie wydanie jest bardzo solidną robotą.